Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Szościu. Niedawno nagrywaliśmy z naszymi stażystami krótki film fabularyzowany, podczas którego mogli nauczyć się, jak korzystać z naszego sprzętu, typu kamera, dźwięk, światło i inne śmieszne rzeczy. Zobaczcie, coś tam działo. Ale zanim to, patrzcie, tam sobie Wojtuś pracuje, robi sobie graficzki. Prawda, Wojtuś?
Tu jest kurtka Najmana.
To prawda. Kurtka słynnego Najmana. A tutaj Pawełek sobie je pączki podczas tłustego czwartku.
No co, tłusty czwartek, nie?
Zapraszamy do oglądania. Jeżeli też chcecie robić takie wspaniałości, skontaktujcie się z nami na Facebooku mymragowo.pl. Stażując u nas, zabieramy Wam tylko 8 godzin z życia z całych 720 w miesiącu. Jest to niedużo, a przy okazji można się czegoś nauczyć. Staż obejmuje challenge szkoleniowe, warsztaty, a także na koniec dostajecie legendarne świadectwo ukończenia. Prawda, Wojtusiu? Tak jest. Tak, Wojtuś mnie teraz nagrywa i robi takie fajne zbliżenie. Nie wiem, czy on to umie wyostrzyć, ale pewnie umie, bo on się zna.
Co ty gadasz? Jak to ci się udało zrobić?
Dobra, to my się żegnamy. Na razie, cześć, pa pa.